No kurwa, jeszcze bardziej spocony. Ten to już kurwa w ogóle pewnie przepocony. Dzięki za suba. Dziękuję bardzo ci za suba SQT Pudziana. Dzięki wielkie. Pozdrawiam cię serdecznie. Słaby jesteś, ja wiem. Nie musisz mi tego mówić. Nie przypominaj mi tego. Ok? To, że jestem słaby, to wiem. Za te nowe mikro Squeezy 430 zł, tylko że ten mikrofon nie jest dobrze ustawiony. Zobaczymy, o której dzisiaj skończę live'a. To sobie poogarniam to. Te rzeczy. No kurwa, jak ty grasz jebany na pocencu. Super. Nie wiem, ja im refa mam przewagę nad chłopem i on mnie zabija. No przecież to jest kurwa hit. Nie wiem, te typarki to są do wyjebania. Bez kitu, zaraz kurwa zmieniam content na kurwa kopanie w gildii, nie? No to jest kurwa hiciorek jebany jakiś.